Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Funkcja kwadratowa jest określona wzorem f od x to jest x kwadrat minus jedenaście x. Oblicz najmniejszą wartość funkcji f w przedziale od minus sześciu do sześciu. W tego typu zadaniach dobrze na początku znaleźć sobie wierzchołek paraboli i narysować ją w układzie współrzędnych i to też proponuję. Czyli znajdźmy sobie wierzchołek tej paraboli. Wierzchołek ma współrzędne p i q. P to było minus b na dwa a. Natomiast q można policzyć w dwojaki sposób, albo minus delta przez cztery a, albo obliczyć to jako f od p, czyli wartość funkcji dla argumentu p, to jest też alternatywny sposób. Ja ten drugi sposób tutaj wykorzystam. Jak ktoś chce, może liczyć jako minus delta przez cztery a. To zobaczmy na początku. Minus b na dwa a. Nasze a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli jeden, jeden x kwadrat. Nasze b to jest to, co stoi przy x, czyli minus jedenaście. I co my mamy? Nasze p, czyli minus b na dwa a, czyli będzie minus minus jedenaście, czyli jedenaście, na dwa a, czyli na dwa, jedenaście na dwa to jest pięć i jedna druga. Nasze q to jest f od p, czyli to jest wartość funkcji dla argumentu pięć i jedna druga, czyli możemy sobie za x podstawić pięć i jedną drugą, czyli będziemy mieli pięć i jedną drugą, czyli jedenaście drugich do kwadratu minus jedenaście razy jedenaście drugich. Co my tutaj, co my tutaj otrzymamy? jedenaście drugich do kwadratu to jest sto dwadzieścia jeden czwartych, odjąć sto dwadzieścia jeden drugich, czyli to jest inaczej sto dwadzieścia jeden czwartych, odjąć dwieście czterdzieści dwa czwarte, czyli mamy minus sto dwadzieścia jeden czwartych. To jest nasze Q równe minus sto dwadzieścia jeden czwartych. Mamy już Q, mamy wierzchołek o współrzędnych P i Q, czyli pięć i jedna druga oraz minus sto dwadzieścia jeden czwartych. Minus sto dwadzieścia jeden czwartych to jest minus trzydzieści jedna czwarta. Q nie jest aż tak istotne, ale przydatne. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Teraz zaznaczamy sobie układ współrzędnych, oś X, oś Y, zaznaczamy wierzchołek pięć i jedna druga i minus trzydzieści jedna czwarta, czyli na X sobie zaznaczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć z kawałkiem. Tu będzie pięć i jedna druga i minus powiedzmy trzydzieści jedna czwarta będzie tutaj. Powiedzmy skali się nie czepiajmy, chciałem to zmieścić. Czyli mamy wierzchołek. Zauważmy, że ramiona funkcji idą do góry. I teraz my jesteśmy, my mamy określoną funkcję w przedziale od minus sześciu do sześciu. Czyli zaznaczamy sobie w minus szóstce pionową linię oraz w szóstce zaznaczamy też pionową linię.
I teraz zobaczmy, nas tak naprawdę interesuje to, co jest między pionowymi liniami, czyli ta część funkcji, która znajduje się w tymże przedziale. No i zobaczmy, że oni pytają o najmniejszą wartość funkcji. Gdzie jest najmniejsza wartość funkcji? Czyli gdzie funkcja leży najniżej? No właśnie w tym miejscu, czyli w wierzchołku, czyli dla trzydziestu, minus trzydziestu jeden, to jest wartość minus trzydzieści jedna czwarta. Czyli na pytanie, ile wynosi wartość minimalna naszej funkcji, to jest właśnie nasze q, czyli to jest minus trzydzieści jedna czwarta i mamy dzięki temu, że policzyliśmy q, wartość minimalną. To jest koniec zadania.